Dzisiaj przedstawię dziesięć nierozwiązanych zagadek drugiej wojny światowej. Numer dziesięć. Skarb Rommla. trzydzieści milionów dolarów w złocie i drogocennych kamieniach zostało zrabowane z Afryki Północnej przez Niemców. Pech chciał, że skarb zatonął u wybrzeży Korsyki i do dziś nie udało się go odnaleźć. Numer dziewięć. Foo Fighters. Były to świetliste latające kule zaobserwowane przez żołnierzy obu stron konfliktu. Niestety nie ma dowodów potwierdzających ich istnienie, choć niektórzy uważają, że były to pioruny kuliste lub po prostu flary. Miejsce ósme. Indyjski nacjonalista i antyimperialista Subhas Chandra Bose zginął w wypadku samolotu. Nie udało się odnaleźć jego ciała. Niektórzy uważają, że powrócił do Indii, gdzie zamieszkał jako pustelnik.
Against such a brutal foe, no amount of civil disobedience.
Miejsce siódme. Bursztynowa komnata. Jest to pokój pokryty złotem i bursztynem, który został skradziony przez niemieckich żołnierzy. Do dziś nie udało się jego odnaleźć, choć niektórzy sugerują, że znajduje się w złotym pociągu. Miejsce szóste. Lot Rudolfa Hessa. Powód, dla którego jeden z przywódców trzeciej Rzeszy poleciał samotnie do Anglii, by skontaktować się z wrogiem, do dziś pozostaje niejasny. Nie wiadomo, czy działał on samodzielnie, czy został wykorzystany przez brytyjskie służby. Miejsce piąte. Śmierć generała Sikorskiego. Do dziś nie jest w pełni wiadome, co było powodem katastrofy na Gibraltarze. Zginął w niej generał Sikorski. Niektórzy uważają, że mógł być to zamach, a teorii jest wiele. Miejsce czwarte. Zaginiona sztuka. Około dwadzieścia procent europejskiej sztuki zostało zrabowane przez Niemców. Do dziś nie udało się odnaleźć około stu tysięcy dzieł sztuki. Miejsce trzecie. Bitwa o Los Angeles. dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku U F O zauważone nad Los Angeles wywołało masową panikę. Obiekt został zaatakowany przy użyciu artylerii przeciwlotniczej. Miejsce drugie. Zaginięcie Heinricha Müllera. Szef gestapo zniknął, gdy radzieccy żołnierze wkroczyli do Berlina. Niektórzy uważają, że przechwyciło go C I A lub przeszedł na stronę Rosjan. Prawdopodobnie brzmi też teoria o tym, że uciekł do Ameryki Południowej. Miejsce pierwsze. Zatopienie Cap Arcony. dziesięć tysięcy więźniów obozów koncentracyjnych zostało zatopionych w trakcie brytyjskiego ataku na Cap Arconę i dwa towarzyszące jej statki. Dokumenty dotyczące tej tragedii ujawnione zostaną dopiero w dwa tysiące czterdziestym piątym. A wy znacie jeszcze jakieś sekrety drugiej wojny światowej? Jeśli tak, koniecznie piszcie w komentarzach na dole. Poza tym już dzisiaj o godzinie siedemnastej na facebookowym fanpage'u mediakraft kropka t v poprowadzę mój pierwszy facebookowy live. Was serdecznie zapraszam do oglądania i zadawania pytań na żywo. Wszystkie linki macie w opisie na dole, a my widzimy się w przyszłym odcinku. Piona!